Czy dobry tani telefon do siedmiuset złotych istnieje? Jak najbardziej. Wśród wybranych propozycji znajdziesz modele z wyświetlaczem Full H D plus, dużą baterią, szybkim czytnikiem linii papilarnych czy solidnym aparatem. Oto dobre smartfony za mniej niż siedemset złotych. Jeśli chcesz, by wskazać Ci jeden konkretny telefon, który warto kupić za mniej niż siedemset złotych, to Poco M trzy będzie najlepszy. Oczywiście w tak niskiej cenie nie można oczekiwać cudów, ale ten model jest optymalnym połączeniem specyfikacji, jakości i ceny. Nawet jego wygląd wyróżnia się bardzo pozytywnie na tle konkurentów. Ma nowoczesną, nietuzinkową stylistykę, a także bardzo dużą baterię sześć tysięcy miliamperogodzin, wystarczającą na dwa i pół dnia pracy. Wyświetlacz Full H D plus, dobry aparat z tyłu, nawet sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci dla plików i programów, N F C do płatności zbliżeniowych, wyjście słuchawkowe mini jack dla ulubionych słuchawek przewodowych, miejsce na dwa numery telefoniczne oraz bardzo szybki czytnik linii papilarnych. Jeśli szukasz taniego telefonu, który długo pracuje na baterii, to Redmi dziewięć T będzie dobrym wyborem. Jego potężne ogniwo o pojemności aż sześć tysięcy miliamperogodzin wystarcza nawet na trzy dni umiarkowanego obciążenia i zapewnia dużą swobodę podczas wyjazdów. Z tym smartfonem nie trzeba się martwić o ciągłe doładowywanie. Ma też duży, dobry wyświetlacz Full H D plus oraz łączność N F C, więc zapłacimy nim w sklepach zbliżeniowo. Na pokładzie są dobre aparaty, w tym tylny czterdzieści osiem megapikseli, a także wyjście słuchawkowe mini jack, slot microSD i szybki czytnik linii papilarnych. Testowaliśmy kilka telefonów Realme i naszym zdaniem wypadają one dobrze pod względem relacji ceny do możliwości. Niedrogi Realme siedem i również jest warty zakupu, a jego największym atutem jest duży akumulator o pojemności aż sześć tysięcy miliamperogodzin, wystarczająco na dwa do trzech dni działania. Dość wydajny procesor i cztery gigabajty RAM to w tym budżecie dobre połączenie. Tutaj dodatkowo dzięki stosunkowo lekkiej nakładce Realme U I płynność działania smartfona i aplikacji może się podobać. Da się nawet pograć w mniej wymagające gry. Telefon oferuje też Dual SIM oraz oddzielne miejsce dla karty microSD, a także aparat z obiektywem głównym czterdzieści osiem megapikseli i szerokokątnym osiem megapikseli. Jest też Bluetooth pięć zero i Wi-Fi A C, ale zabrakło modułu N F C. Wyświetlacz ma co prawda rozdzielczość H D plus, ale w praktyce jego jakość wystarcza w większości sytuacji. Co Moto G osiem Power oferuje? Przede wszystkim solidną baterię pięć tysięcy miliamperogodzin na dwa dni pracy oraz duży, jasny wyświetlacz sześć i cztery cala Full H D plus. Ma też całkiem niezłe aparaty, Dual SIM, szybki czytnik linii papilarnych i aktualizację systemu Android jedenaście. Może nawet nagrywać filmy w rozdzielczości cztery K i wyposażony jest w głośniki stereo. Czego natomiast brakuje? Przede wszystkim łączności zbliżeniowej N F C. Tym telefonem nie można płacić zbliżeniowo w sklepach.
Oppo stara się pozycjonować swoje smartfony jako te wyróżniające się atrakcyjną stylistyką. Wprawdzie to sprawa mocno indywidualna, ale Oppo A pięćdziesiąt dwa może wpadać w oko. Ma dość smukłe ramki wokół ekranu, a także obudowę w modnych kolorach, na co często uwagę zwracają przede wszystkim kobiety i to niezależnie od wieku. Ekran Full H D plus i będące tu jedną z najmilszych niespodzianek głośniki stereo to połączenie, dzięki któremu Oppo A pięćdziesiąt dwa bardzo dobrze sprawdza się podczas oglądania filmów i seriali czy grania. Aczkolwiek trzeba mieć świadomość, o jakim budżecie mowa. O płynnym graniu w najbardziej wymagające gry przy najwyższych ustawieniach graficznych nie ma tutaj mowy. Oppo A pięćdziesiąt dwa ma jednak N F C do płatności zbliżeniowych oraz szybkiego parowania akcesoriów Bluetooth, a także pojemną baterię pięć tysięcy miliamperogodzin, która w większości przypadków powinna starczyć na dwa dni pracy. Aparat też wypada całkiem pozytywnie. Obiektywy główny i szerokokątny pozwalają na wykonanie ładnych zdjęć w tej klasie cenowej. Można też rejestrować wideo w cztery K trzydzieści klatek na sekundę. Dajcie znać, czy macie swojego faworyta w kategorii telefonów do siedmiuset złotych.